Dzień dobry, Łukasz Zając, InfoSecurity24 tym razem. Ze mną pan Piotr Błaszczyk, rzecznik Rządowego Centrum Bezpieczeństwa. Dzień dobry.
Dzień dobry, kłaniam się.
Panie Piotrze, zrobimy dzisiaj nietypowy unboxing. We wszystkich mediach wszyscy influencerzy robią unboxingi ciekawych rzeczy. My zrobimy unboxing najciekawszej rzeczy, która trafiła ostatnio do skrzynek pocztowych większości Polaków, jeżeli już nie wszystkich. Jest to, będę prezentował, poradnik bezpieczeństwa. Coś, co dla wielu jest tajemnicą, dla wielu zaskoczeniem, a niektórzy zareagowali delikatną paniką, może nie wiedzą, dlatego dzisiaj jest Pan naszym gościem tylko i wyłącznie po to, żeby odczarować to, co jest zawartością tej koperty. Także oddaję w Pana ręce. Robimy unboxing poradnika bezpieczeństwa.
Tak, ja na samym wstępie chciałbym zaznaczyć, że bardzo chciałbym, życzyłbym sobie, żeby każdy z Państwa taki unboxing sobie w domu samodzielnie zrobił. To jest paczka z książeczką, która ma ułatwić Państwu życie, przetrwanie w różnych trudnych sytuacjach. Ta paczka składa się z dwóch elementów. To jest taki list wstępny i sam poradnik bezpieczeństwa. Ten list wstępny dodany jest po to, żeby nadać kontekstu właśnie całej tej wysyłce poradnika bezpieczeństwa. I to, co pojawia się w mediach, co jest niestety mylne, błędne i wprowadza opinię społeczną w błąd, to to, że ten poradnik jest na czas wojny. To nie jest poradnik na czas wojny. Owszem, są tam porady, które można stosować w tych trudniejszych czasach, potencjalnie wojennych, kryzysowych, natomiast sam poradnik ma charakter uniwersalny. Te zasady, które są tutaj zawarte, one sprawdzają się w większości sytuacji kryzysowych.
Kryzysowych. Trzeba powiedzieć, że ta broszurka, która pewnie w wielu domach prosto z tej koperty wyląduje na tak zwanej półce do wszystkiego i do niczego. Razem ze To jest pierwszy podstawowy błąd, bo w tym poradniku Państwa, dzień dobry, zawarta jest śmiała teza, że kryzys jest spodziewany.
Dzień dobry,
Kwestia jest tylko kiedy. Panie Piotrze, poradnik bezpieczeństwa przejedźmy w tych trzech mocnych słowach. Przeczytaj, przećwicz, zachowaj. Przeczytaj, przećwicz, zachowaj. Co tu jest? Co ja tu znajdę? Co znajdzie tu społeczeństwo? Co znajdzie tu konkretny człowiek, który będzie potrzebował pomocy i będzie musiał się zmierzyć z kryzysem, który notabene jest spodziewany, kwestia tylko kiedy.
Tak, no tutaj tak naprawdę na pierwszej stronie tego poradnika jest wszystko, jest cała instrukcja, co trzeba zrobić z tym poradnikiem. Przeczytać, przećwiczyć, zachować. Nie wystarczy samo przeczytanie tego poradnika i przyjęcie do wiadomości tych treści, które tutaj są. Chodzi o to, żeby wprowadzić te nasze porady w życie. Mówimy tutaj o przygotowaniu na przykład psychicznym naszych najbliższych dzieci, w kontekście tych zagrożeń. To znaczy, w jaki sposób z dziećmi rozmawiać, żeby nie wzbudzić paniki społecznej, żeby nie wzbudzić lęku w swoich dzieciach, ale w pewien sposób nastawić ich psychicznie, że te kryzysy mogą wystąpić. Bo pierwszym takim elementem budowania odporności społecznej jest świadomość, że ten kryzys może wystąpić. Niezależnie oczywiście od rodzaju kryzysów. Chodzi o to, żeby ten poradnik ma być taką inspiracją do tego, żeby zacząć działać w tych społecznościach lokalnych, żeby na tym najniższym szczeblu zainteresować się tematem bezpieczeństwa. I mówię tutaj w kontekście, to jest moje doświadczenie. W bliskiej okolicy mieszka osoba niepełnosprawna, z którą widujemy się regularnie, codziennie.
Ale nie mamy zielonego pojęcia, czy potrzebuje naszej pomocy, czy nie.
Ja mam to pojęcie, bo chodzi o to, żeby przykładowo mieszkając w bloku, owszem, nie interesować się życiem prywatnym każdego sąsiada, ale poznać tych sąsiadów.
Ale poznać sąsiadów.
Bo ta osoba rzeczywiście starsza, która może mieszkać klatkę obok, może mieszkać drzwi obok, może potrzebować naszej pomocy. I chodzi o to, żeby zwrócić uwagę społeczeństwa na to, że od naszego przygotowania może zależeć nie tylko nasze życie, ale życie naszych bliskich, a także osób całkowicie nieznanych, bo
Ale też od naszej inicjatywy.
od naszej, po pierwsze, świadomości, inicjatywy, ale to, co chciałbym zaznaczyć, to jest idealny obraz tego, jak funkcjonuje państwo w tych sytuacjach kryzysowych. Zawsze bazujemy na tym najsłabszym elemencie. W kontekście powodzi w zeszłym, 2 lata temu na Dolnym Śląsku, zdarzały się takie sytuacje incydentalne, że osoby z zagrożonych terenów nie chciały się ewakuować. I przychodził strażak, policjant, prosił o ewakuację, osoba odmawiała. Przychodził drugi, trzeci raz. W końcu za czwartym razem rzeczywiście, gdy konieczność już była naprawdę bardzo duża,
Tak, ewakuacja śmigłowcem.
to wtedy dochodzi do takich sytuacji. A ten strażak zamiast przychodzić 4 razy do tej samej osoby, mógł 4 innym osobom w tym czasie pomóc. Od naszego nastawienia bardzo często zależy nie tylko nasze życie, naszych bliskich, ale jak mówię, osób całkowicie nieznanych. I w tym poradniku każdy z Państwa znajdzie coś dla siebie, bo trochę inaczej będzie odbierał ten poradnik ojciec, trochę inaczej matka. Są tutaj też sugestie, jak przygotować dziecko do takich kryzysów, ale w zależności od tego, jakie my mamy doświadczenia, w którym aktualnie miejscu i prywatnie, i zawodowo jesteśmy, inaczej będziemy czytali ten poradnik. To jest pigułka, którą każdy z nas powinien przeczytać i każdy z nas znajdzie tu coś dla siebie, czy powinien znaleźć coś dla siebie, co powinien wprowadzić w swoje życie, żeby było łatwiej i bezpieczniej.
Czyli to nie jest wezwanie, sugestia ani zapowiedź tego, że w Polsce coś się może wydarzyć, tylko to jest pigułka tego, jak sobie radzić w momencie, na przykład kiedy nie będziemy mieli prądu. I z tego poradnika dowiemy się, że lepiej dziecko poinformować o tym, że coś takiego może się kiedyś wydarzyć, niż w momencie, kiedy tego prądu nie będzie, walczyć z jej paniką, stosować jakieś, że tak powiem, sposoby na to, że czy w domu mamy świeczkę i gdzie ją znaleźć, gdzie ona powinna być. W tym poradniku jest również rozdział o plecaku ewakuacyjnym. Okazuje się pewnie, że taki plecak ma każdy z nas gotowy, tylko jeszcze nie spakowany i nie musimy go, że tak powiem, kupować gotowego, wybierać z miliona przygotowanych pewnie przez niektóre firmy ofert, tylko dzięki temu poradnikowi zdobędziemy też świadomość tego, że w naszym najbliższym otoczeniu są rzeczy, o których my mieliśmy świadomość i możemy je wykorzystać.
Plecak ewakuacyjny to jest zbiór najpotrzebniejszych rzeczy, które w momencie kryzysu ułatwiają, sprawiają, że ta ewakuacja jest łatwiejsza, przyjemniejsza. Te rzeczy, które powinny znaleźć się w plecaku, większość z nas ma w swoich półkach, tak czy siak. Wystarczy je po prostu spakować do plecaka i ja tutaj nie rekomenduję kupowania gotowców przez internet, chyba że ktoś rzeczywiście ma na to pieniądze, nie chce mu się tracić czasu, jakby droga jest otwarta. Natomiast ja ze swojej perspektywy zachęcam do kompletowania tego plecaka na własną rękę, bo to wcale nie muszą być specjalistyczne przyrządy, narzędzia i rzeczy, bo większość z nas te rzeczy ma w domu. Można delikatnie ten plecak usprawnić, dokupić pewne rzeczy, ale wtedy no, to świadczenie pieniężne jest zdecydowanie mniejsze.
To jest pierwszy etap budowania świadomości. W społeczeństwie, które trochę przespało 20 lat, ale to jest pierwszy element tego, że powinniśmy się zacząć orientować tego, co się dzieje w naszej najbliższej okolicy. Powinniśmy zadbać o to, żeby wiedzieć, co się dzieje w najbliższej okolicy i ewentualnie zorientować, co możemy zrobić, żeby pomóc w naszej najbliższej okolicy. A co będzie drugim etapem?
Musimy pamiętać o tym, że bardzo często o tym mechanizmie pomocowym państwa decyduje ten najsłabszy element. To, co mówiłem w kontekście powodzi. Nie ma sensu wsypywać piachu w te tryby machiny pomocowej. To, co powinno być kolejnym elementem, kolejnym etapem po otrzymaniu tego poradnika, znowu wracamy do tego, co jest na okładce. Przeczytaj, przećwicz, zachowaj. To znaczy powinniśmy wdrożyć te nasze porady w życie. Każdy z nas powinien wdrożyć te porady w życie po to, żeby ta machina w przypadku rzeczywistego kryzysu działała sprawniej, bo to od naszej świadomości potencjalnych zagrożeń, od tego, jak zachować się w przypadku tego zagrożenia, będzie decydowało bardzo, bardzo dużo. Nie chodzi wyłącznie o życie i zdrowie nasze i naszych bliskich, ale sam samą sprawczość tej machiny pomocowej. Także jeżeli ktokolwiek z Państwa ten poradnik otrzymał, a zakładam, że otrzymaliście Państwo, każde gospodarstwo domowe taki poradnik powinno otrzymać. Przeczytajcie, przećwiczcie, zachowajcie. Nie chodzi o to, żeby wsadzić to na półkę, bo nie taki był pomysł na ten poradnik. Chodzi o to, żeby każdy z nas przynajmniej spróbował zapoznać się z tą treścią, a ja zachęcam do tego, żeby jak najwięcej z tych porad wdrożyć w życie. Ja plecaki ewakuacyjne mam 3. Dla siebie, dla żony i dla dziecka. Każdy trochę inny, bo każdy potrzebuje trochę innych rzeczy. Bierzemy inne leki, dziecko potrzebuje zabawkę, kobieta potrzebuje środki higieniczne typowe dla płci. Dlatego wprowadźmy te wszystkie zasady w życie, a na pewno będzie nam łatwiej i bezpieczniej.
Ja ze swojej strony dodam, drodzy Państwo, bez paniki. To nie jest sugestia, że coś w Polsce się wydarzy. To jest sugestia, że kryzys jest spodziewany, a to pomoże Wam przygotować się do tego, żeby bezpieczniej i spokojniej przez niego przejść. Mniej nerwów, mniej niepotrzebnego stresu, żebyście bezpiecznie przeszli przez największe kryzysy, które bądź co bądź są spodziewane.